Ten film jest dostępny w dwóch wersjach kolorystycznych. Jeśli wolisz wersję ciemną, zostań w tym filmie. Jeśli wolisz wersję jasną, kliknij w zakładkę lub w link w opisie. Cześć, w dzisiejszym odcinku przekażę Ci kilka informacji, które spowodują, że powoli zaczniesz wchodzić na level ekspert w dziedzinie właściwości klasy. Chociaż nadal to nie będzie wszystko, bo jedną rzecz zostawię na deser, czyli na jeszcze jeden odcinek o właściwościach. Ale przejdźmy do dzisiejszego tematu, tylko się przedstawię. Nazywam się Edward Ziemiński, a to jest mój kurs C Sharp od zera. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Ok, przed nagrywaniem, żeby nie marnować twojego czasu, utworzyłem na szybko prostą klasę. Mamy tutaj pole, które jest backing fieldem dla właściwości second property. Mamy konstruktor i mamy first property, które stanowi auto-implemented property, czyli nie mamy żadnego backing fielda tutaj ustawionego. No i trzeba się rozprawić z jednym takim założeniem, które przedstawiłem w poprzednim odcinku, a mianowicie, że właściwość to jest coś stworzonego po to, by było publiczne. No i jest to prawda, no nie wycofuję się z tego cały czas, ale czasami nie chcemy, żeby właściwość była w pełni publiczna. Przykładowo możemy chcieć, żeby właściwość była publiczna tylko do odczytu, a do zapisu już nie. Albo na odwrót, tylko do zapisu, ale do odczytu już nie. I to się da osiągnąć, ponieważ przy każdym akcesorze również możemy postawić modyfikator dostępu, tak jak przed całą właściwością. To znaczy, żebyś od razu nie wyciągnął wniosków, posłuchaj do końca. Spróbuję teraz wpisać tutaj public przed getterem i przed setterem. I tak jak widzisz, I D E nie zgadza się z nami w trzech miejscach. Jeżeli najedziemy na nazwę właściwości, to mamy taki błąd. Cannot specify accessibility modifiers for both accessors of the property or indexer. Co oznacza, że nie możemy wstawić dwóch modyfikatorów dostępu przy akcesorach. Czyli albo wstawiamy przy getterze, albo przy setterze. Ewentualnie nie wstawiamy wcale. To trochę łamie tę zasadę, o której mówiłem w poprzednich odcinkach, że wszędzie tam, gdzie można wstawić modyfikator dostępu, to najlepiej jest go tam wstawić, ponieważ przy getterach i setterach nie wstawiałbym, o ile nie jest to potrzebne. Tutaj nawet nie możemy przy dwóch naraz wstawić, ponieważ możemy tylko przy jednym. No dobra, no to skupmy się na razie na getterze. Skasuję public sprzed settera. Zniknął błąd przy setterze i przy first property. Został jeszcze jeden błąd. Najedźmy na niego. The accessibility modifier accessor must be more restrictive than the property of indexer, co po polsku oznacza, że jeśli chcę zastosować modyfikator dostępu przed getterem, to musi być on bardziej restrykcyjny niż ten, który stoi przed całą właściwością. Modyfikator public nie jest bardziej restrykcyjny niż modyfikator public, ponieważ jest to dokładnie ten sam, w dodatku najmniej restrykcyjny z wszystkich możliwych modyfikator, prawda? Co zatem mogę tu wpisać? Z modyfikatorów, które opisywałem w poprzednich odcinkach, może być to na przykład internal. I tak jak widzicie, teraz nie mam błędu, czyli teraz mogę tę właściwość odczytać wewnątrz tego projektu, natomiast jeśli stworzyłbym kolejny projekt i kolejny, to już z tamtych projektów nie mógłbym odczytać tej właściwości, ale mógłbym do niej zapisać wartość. A jeśli ustawiłbym to na private, zobaczmy, W tej sytuacji mogę wartość tej właściwości odczytać wewnątrz klasy, czyli na przykład tutaj, ale gdybym próbował odczytać wartość tej właściwości z poziomu innej klasy, to już wtedy jest to niemożliwe. Za to jeśli chciałbym przypisać do tej właściwości wartość, to jest to możliwe, ponieważ setter nie jest w żaden sposób ograniczony. Co to oznacza, że nie jest ograniczony? To znaczy, że domyślnie ma taki sam modyfikator jak cała właściwość, czyli w tym przypadku public. Tak więc to jest właściwość tylko do zapisu. A czy te same zasady działają w property with backing field, czyli w takiej pełnej właściwości? Oczywiście, że tak. Proszę bardzo. A jeśli chciałbym mieć właściwość tylko do odczytu, no to po prostu tutaj kasuję private, a tutaj wstawiam private. I w tym momencie jestem w stanie wewnątrz tej klasy wpisywać wartość do tej właściwości, natomiast nie jestem w stanie tego zrobić na zewnątrz tej klasy, czyli klient tej klasy nie jest w stanie przypisać do tej właściwości żadnej wartości, ale może ją odczytać, ponieważ getter nie jest ograniczony w żaden sposób. I już nie będę pokazywał, ale dokładnie to samo jest możliwe w pełnej właściwości. I teraz taki wniosek. Jeśli implementujemy tą pełną właściwość, czyli property with backing field, tylko po to, żeby właściwość była read-only albo write-only, i w przypadku read-only na przykład robimy w taki sposób, że mamy getter, ale kasujemy setter. Oczywiście możemy to skrócić nawet do takiej formy. Jest to w miarę zwięzłe, krótkie i niby zajmuje jedną linię, prawda? Ale nieprawda, zajmuje dwie linie, bo mamy tą linię i mamy nasz backing field. I może zamiast tego zastosować taką właściwość, czyli auto implemented property z setterem, który jest ustawiony na private, prawda? W tej sytuacji nasz kod będzie dużo bardziej czytelny, bo w polach nie będziemy mieć takich, no brzydko mówiąc, śmieci. Możemy napisać nasz kod bardziej zwięźle. Oczywiście nie omawiałem jeszcze modyfikatorów takich jak protected, ponieważ na tym kanale nie omawiałem jeszcze dziedziczenia. Natomiast jeżeli ktoś już zna dziedziczenie, to można też zastosować tutaj protected. Więc jeśli za jakiś czas nauczysz się dziedziczenia, możesz wrócić do tego filmu i wtedy już w zasadzie się domyślisz, co daje ci użycie takiego modyfikatora przy setterze. Okej, no i co, czujesz się już jak ekspert od właściwości w klasach? Oczywiście zalecam odrobinę pokory i o wiele więcej ćwiczeń. Musisz to dobrze przećwiczyć, żeby to dobrze zrozumieć. Ale tak naprawdę już niewiele więcej można powiedzieć o właściwościach. Oczywiście można coś jeszcze o tym powiedzieć, więc jeśli chcesz się naprawdę poczuć jak ekspert od właściwości, to śledź mój kanał, kliknij przycisk subskrybuj. A teraz szybkie podsumowanie tego, co dzisiaj powiedzieliśmy. Przy akcesorach można zastosować modyfikatory dostępu, jednak rządzą tym specyficzne zasady. Po pierwsze, modyfikator może stać tylko przy jednym z dwóch akcesorów.
I czego akurat nie pokazałem, ale możesz to sprawdzić. Jeżeli masz jeden accessor, to nie może przy nim stać modyfikator. Po drugie, jakikolwiek modyfikator postawisz przy akcesorze, musi być on mniej restrykcyjny niż modyfikator stojący przed całą właściwością, czyli na pewno nie może być to public. Po trzecie, dzięki modyfikatorom akcesorów możesz uniknąć hermetyzacji pola, możesz uniknąć dodatkowej linii lub wielu linii kodu i w ten sposób uprościć swój kod. No i to by było na tyle, ale zanim wyłączysz ten film, chwilę poczekaj, bo za chwilę będzie podsumowanie nowych pojęć. No akurat w tym odcinku za wiele ich nie było, ale będzie też praca domowa, którą warto wykonać. Tak więc ja już się żegnam, nazywam się Edward Ziemiński, to jest mój kurs C Sharp od zera. Ja Ci jak zwykle życzę powodzenia, pozdrawiam serdecznie, trzymaj się, cześć!